Tutaj mamy biturbo. Kolektory tam są jak są. Właśnie czyścimy kolektor, zobaczcie. To jest 179 auto, ma przejechane. Pierwszy właściciel przyjechał. On jeździ średnio do pracy około 30 km codziennie, no i jakieś tam trasy. Ale do pracy ma taki uczciwy kawałek. Tak wygląda. I to niestety idzie w tym. Widzicie, ile tu jest na tym? W kolektorze jest tu, no i EGR właśnie o dziwo mocno jakoś nie oblepiło. No. Ale tutaj i to jest tragedia, tak? Bo tu już klapy nie działały, one nie mogły, one już się nie zamykały jak należy, bo to stawało dęba. No a tutaj w kolektorach to zależy, to się wysypało, po drodze będziemy to czyścić. Tutaj o, też jest grubo. O, tutaj mamy dzisiaj biturbo. Jest już rozbebrane, trochę jest brudne, bo to jest w trakcie. Słuchajcie, ten wstępne czyszczenie, bo w biturbo niestety kolektory z głowicy wychodzą całe, co nie? Kolektor pojechał do prania. Chyba tam wam nagrywałem, czy nie, on już przyjechał. Jest kurwa zrobiony na ten, na tip top. I że tak powiem, tutaj też wszystko jest poczyszczone, bo EGR też trzeba go wyjąć. Słuchajcie, jak w biturbo będziecie wyciągać tego EGR-a, to i tak liczcie na to, że to wam się urwie, bo tego nie szło wyjąć. Tu taka była korozja na tym kominie, czyli na tym plastiku, nie wiem gdzie on tam. Ten króciec, który tutaj tu wychodzi z głowicy, co nie? Ja to zaraz będę mył wszystko, bo to ciężka jest robota. Ten plastik, powiem tak, no, co czyszczę, to ten kawałek zawsze się kurna ułamuje. Znaczy inaczej, co drugi samochód udaje mi się to rozebrać. O, tutaj mamy. Tu jest ten kawałek, który siedzi w głowicy, widzicie, tego, to zostało w chłodnicy i to naprawdę, ja to wiem o tym, że to jest, odkręciłem i nie dało rady tego, że tak powiem, nie dało rady tego przeczyścić. Więc no co, będziemy z koksem. Przepustnica doczyszczona. Tu kolektor to już tam leży. Kolektor też. Prawie. Prawie, bo ja tego nie oglądałem i widzę, że to będzie jechać do poprawki. Kurna, coś się, chłopaki, zobaczcie. Niby wyczyszczone. Bo to... A to jest niedoczyszczone. Dobra.
Tak to będzie. Taki to rzecz. Co jeszcze? Zobaczcie tu już na turbinach, jakie jest zasmolenie. Na razie czyścimy kolektor. Ja mówiłem klientowi dawno, że to będzie trzeba zrobić, a niestety on zwlekał, zwlekał i no moim zdaniem to znaczy kolektor, że zrobi, to bardzo dobrze, że zrobi, ale tu jeszcze będzie pewnie DPF niedługo do wyjęcia, co nie? Bo tu jest i AdBlue, jest i ten, więc no niestety taka będzie robota. A auto ma tam 170 chyba 9 czy 189, już nie pamiętam. Więc no jedziemy dalej z koksem. Tu wygląda brudno, bo będzie wyglądać. Kolektory są doczyszczone. I właśnie chodziło o podstawę. A w podstawie te jeszcze pod samą od strony tu aluminium jest ok, ale tu gdzie jest stal i czyli tak leży podstawa, no to tutaj widać, co tu zrobiło z o-ringów. To tego nie ma, co nie? No i niestety jak się tego nie wymieni, to by ciekło, tak? A do tego później trzeba cały kolektor wyciągać i wszystko. Więc ta robota to jest nieduża. No oczywiście tu było błota i wszystkiego. Jeszcze piach jest, zaraz będę odkurzał tam, bo po kolei to działamy. A nie można tu berbeluchy zrobić. No i tyle. Jesteśmy ku składaniu teraz. Już wjeżdżamy tutaj. Chłodnica przygotowana, czysta. Może to nie super nie wygląda, bo to i tak finalnie tam, gdzie skręcam, to się nie da tu czystości przy takim rozbieraniu utrzymać. A jeszcze pokażę, zobaczcie, widzicie? O takie coś się urwało, co nie? Bo tu powinno być odrobinę dłużej, o tak jak o tu. To oczywiście zostało tutaj w chłodnicy EGR-a. No i nie ma szans, żeby tego inaczej zrobić, tak? Jak tylko dotknąłem, to od razu odpadło. Ten po prostu plastik to jest taki skorodowany, przegrzany, bo tu wszystko jest przegrzane, co nie, tam jeszcze plastiki od góry pękły. O, to pękło. Tego to mi się raptem w trzech autach, jak ma tam 200 tysięcy przejechane, udało rozebrać. Zawsze pęka, co nie? No i co? Te uszczelki to są normalnie jak z plastiku. Zresztą były na równo, nowe wystają około 3 mm. To wymieniam, bo tutaj ciekło delikatnie, a za chwilę się zaczyna, jak nie szukacie w wycieku, to zawsze cieknie na tym, tutaj na tej ośce. Tak to co, jedziemy dalej z koksem. Składamy i będzie jeździć, tak? Kolektorki tam są doprane na czysto, jeszcze przed samym tym założeniem kolektora ja to doczyszczam, więc, ale nagaru już nie ma. Kolektor.
Tu zobacz. Tak wygląda po praniu. Lepiej nie będzie, bo on się nie będzie świecił, bo byśmy go tego nie doprali. Kolektor już z nowymi uszczelkami. Wyczyszczony. Tu nie ma nic, więc to co widziałeś, to tu były takie malutkie dziurki, przeloty, to sobie zobacz jak masz. Przepustnica wyprana na glanc. Kolektor tak samo tutaj wyprany na glanc. Te kolektory, tu zawory, wszystko poczyszczone. Chłodnica uprana, tam pod spodem też są powymieniane wszystkie te o-ringi, wszystko. Na motor to będziemy prać, bo to jest syfilis, który ja nie jestem w stanie, będę musiał to robić bez tego. Jest wszystko pozabezpieczane, więc jak to poskładamy, zalejemy nowy płyn chłodniczy, no wiadomo, oliwę to nic tam w sumie się nie stało. Zobaczę, ile ona ma przejechane, ale chyba żeśmy robili, to nie trzeba. No i co? Te uszczelki właśnie, wszystko, to wszystko musiało iść z oryginału. Świece też wyciągnięte, no bo muszę motor później przydmuchać, bo nie daj Boże coś wpadło, no to zawsze wyrzuci, a jakby